Islandia generalnie jest okrutna. Sama rozdaje karty i decyduje, gdzie pójdziesz, gdzie nie pójdziesz, kiedy pójdziesz. W jednych chwilach było strasznie i lał deszcz, i wiał wiatr. Po dziesięciu minutach wychodzi słońce, jest niebiańsko, padasz na kolana i już szukasz tych jednorożców, bo jest niesamowicie. Nazywam się Karolina Jonderko i jestem ambasadorką Fujifilm. Ostatnią wyprawę odbyliśmy z Rafałem, moim partnerem, na Islandię. Ja fotografowałam G F X-em sto S, a Rafał filmował H dwa S. Mi się ten G F X sto S idealnie tam sprawdzał i to pod wieloma względami. Po pierwsze, Islandia jest bardzo fotogeniczna, ale też bardzo trudna, bo przejścia tonalne z w momentów, w których słońce się przebija przez chmury i masz punkt, który jest prześwietlony, do punktu, który jest zaraz obok, który jest niedoświetlony, to jest bardzo trudne dla aparatu, to są trudne momenty. I tam było tych momentów bardzo dużo, więc on sobie idealnie radzi. On ma sto milionów pikseli. Jakość jest porażająca. A ja miałam obiektyw trzydzieści pięć siedemdziesiąt, który się idealnie też dla mnie sprawdzał, bo on jest genialny pod tym względem, że można go sobie schować, że on się robi króciutki. Więc jak ktoś powie, że G F X nie jest dobry do podróży, ja się z tym nie zgodzę. Ja sobie go mogłam spokojnie nosić pod kurtką, mieścił mi się i nie był ciężki. Gdybym miała schowany aparat w plecaku, to nie wyjęłabym go praktycznie w ogóle. Bo oczywiście plecak jest okutany pokrowcem przeciwdeszczowym, więc wyciąganie, za każdym razem jak przestaje padać, wkładanie, wyciąganie, nie ma szans. Więc ja sobie zawieszałam aparat na szyi, chowałam go pod goreteksem i pas z plecaka za-, zaciągnięty powodował, że ten aparat mi nie obciążał szyi, a spokojnie sobie wisiał na tym pasku. Jak nie miałam plecaka, to używałam nerki i wtedy nerka mi podtrzymywała ten aparat. I w tym mo-, momencie za każdym razem, jak wychodziło słońce, to było zit, szybka akcja.
To, że aparat wytrzymał taką ilość deszczu, <laughs> piachu, to nawet nie zwykłego piasku, tylko pyłu, to ja jestem w szoku, że one dalej chodzą, <laughs> bo były momenty, w którym już nawet słyszeliśmy takie ale wszystko chodziło, chodzi do teraz, jeszcze nie było na czyszczeniu. <laughs> H dwa S K również oberwała i wydaje mi się, że przy filmowaniu H dwa S K Rafała oberwała jeszcze bardziej niż G F X, nie? Bo jednak ujęcia są dłuższe, ekspozycja na wodę, deszcz, taką mgiełkę, która unosi się z wodospadów. Rafał zawsze bardzo blisko podchodził, więc on mocno y, obrywał. Natomiast wszystko działa do teraz, o dziwo. Jak myśmy wyłonili się zza skał, zobaczyliśmy tęczę nad lodowcem, to żeśmy stali przez pięć minut i próbowaliśmy ogarnąć, jak, jak, że to my tego doświadczamy, że to nie jest film, że to nie jest zdjęcie, że to się dzieje. <laughs> Ja się czułam trochę jak na planie filmu Władca Pierścieni. Są też takie miejsca, gdzie morze łączy się z górami i to jest czarna plaża, morze, skaliste góry, do tego właśnie światłocienie na tych górach, pustka, do tego taka mgiełka unosząca się właśnie nad tą plażą. To jest piasek połączony z wodą. Dla sprzętu najgorsze warunki, <laughs> dla, dla oka najwspanialsze.
Ja nigdy nie byłam na lodowcu, nigdy nie chodziłam po lodowcu. To był mój pierwszy raz. No, trzeba robić z przewodnikiem, bo jest dużo y, przepaści, różnych wnęk, lód się rusza, mimo wszystko trzeba tam uważać. To chodzenie po tym, o, to, to są ogromne ilości kilometrów. I to był Interstellar. I faktycznie okazuje się, że na, później sprawdzałam, że Interstellar był kręcony na Islandii, między innymi. Można takie zbliżenia robić na detale tego mchu, kamyczków, piasku, bo ja też często padałam na kolana i fotografowałam te kamyczki, które są wyśmigane przez wiatr i ten piach, i masz te najmniejsze ziarenka widać. I do tego bardzo piękne rozmycia. No ja jestem bardzo zadowolona z tego G F X-a. Obiektyw może wydawać się ciemny, bo on ma przedziałkę od cztery do pięć, sześć, ale jeżeli ja na G F X mogę sobie pojechać z I S O do dwanaście tysięcy osiemset i nie mieć specjalnie problemów z ziar-, ziarnem, to, to kompletnie przesłony nie mają dla mnie znaczenia w tym momencie. Ostatnio robiłam wydruki właśnie z G F X-a. No pięknie to wychodzi.
Mogłam nim też robić właśnie zdjęcia seryjne, które pierwszy raz użyłam, fotografując gejzer. Nigdy wcześniej nie używałam, teraz stwierdziłam, że to będzie idealny moment, żeby sobie spróbować, bo ja nie jestem ani fotografem sportowym, więc, więc w sumie ja tego generalnie nie używam, ale tutaj sobie włączyłam i kurde, elegancko. Ustawiłam się naprzeciwko ludzi, żeby pokazać, jaki tłum w ogóle jest dookoła tego gejzeru. Elegancko poszła seria i mam cały moment wybuchu gejzeru. I też wszystkie detale wody, jak padało słońce, woda się podświetlała. Wszystko jest perfekto. Chodziliśmy około dwadzieścia kilometrów dziennie na nogach. To, co właśnie kilkanaście kilometrów lądowaliśmy na innej planecie. I mieliśmy takie dni, że już mieliśmy dość, no ale właśnie później wychodziło słońce i wszystko się wybaczało. I potem znowu nas łoiła, <laughs> a potem znowu było pięknie. Te wyzwanie, które nam Islandia postawiła, spowodowało, że jeszcze bardziej ją pokochaliśmy.